Z Ewangelii według świętego Mateusza. Z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak. Po zaślubinach matki jego Maryi z Józefem, wpierw nim zamieszkali razem, znalazła się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Mąż jej Józef, który był człowiekiem sprawiedliwym i nie chciał narazić jej na zniesławienie, zamierzał oddalić ją potajemnie. Zanim usłyszymy pierwszy sen, w którym Bóg przedstawia się Józefowi, w którym właściwie przedstawia Józefowi jego samego, musimy zwrócić uwagę na punkt wyjścia, na taki moment, bez którego Bóg nie byłby w stanie mówić do Józefa, albo inaczej, Józef nie byłby w stanie usłyszeć tego, do czego Bóg go zaprasza. Tym punktem wyjścia jest sprawiedliwość Józefa. Sprawiedliwość, która dla nas to pojęcie może kojarzyć się dość abstrakcyjnie, natomiast dla, ka- dla każdego Żyda, dla każdego żyjącego w tamtej kulturze i w środowisku żydowskim, było to pojęcie bardzo konkretne. Hebrajskie cedaka, stąd słowo cadyk, sprawiedliwy, oznacza taką postawę wobec Boga, w której najważniejszym punktem w życiu człowieka jest przestrzeganie Jego przykazań, jest wypełnianie woli Boga. Właściwie wzorem, sprawiedli- wzorem sprawiedliwości, wzorem człowieczeństwa, taką świętością starotestamentalną byli właśnie ludzie sprawiedliwi. Tacy, dla których Bóg był kimś najważniejszym. Wypełnianie Jego woli było czymś najbardziej istotnym w ich życiu. Taki był święty Józef. I właśnie w tej jego sprawiedliwości, w tym, że on cały był otwarty na to, co Bóg do niego mówi, że tego nie podważał, Bóg mógł powiedzieć do niego słowo. Ważne jest podkreślenie też tego, że sprawiedliwość Józefa nie jest legalizmem. Józef nie był człowiekiem, który tylko patrzył na literę prawa i pod każdym względem chciał je co do joty wypełnić, nie zważając na drugiego człowieka.
Kiedy dowiaduje się, że Maryja jest brzemienna, nie skazuje ją tak, jak prawo by to nakazywało, na śmierć przez ukamienowanie, ale ukazuje jakby drugą stronę tej samej sprawiedliwości. Jest człowiekiem, który ją usprawiedliwia, który szuka dla niej dobra, który nie szuka w człowieku powodu do tego, żeby go oskarżyć, ale po to, żeby zrobić dla niego jak najlepiej. Można powiedzieć, że w tym jednym słowie, sprawiedliwy, są zawarte dwa najważniejsze przykazania: miłości Boga i miłości bliźniego. Co to dla nas oznacza? Oznacza to, że tylko wtedy, kiedy naprawdę kochamy i jesteśmy gotowi służyć drugim, jesteśmy naprawdę otwarci na to, żeby Boga usłyszeć. Tylko wtedy, kiedy w naszym sercu jest miłość i do Boga, i do drugiego człowieka, będziemy mogli usłyszeć to, co nam mówi. Może delikatnie i po cichu, tak jak Józefowi we śnie.